Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot. Kłaniam się Wam serdecznie i zapraszam osobę z poznaku Wagi na czytanie dla Was. Wagi, to jest czytanie na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty i teraz tak, albo to u Was się może wydarzyć, albo też takie osoby możecie spotkać. Możliwe Wasze bliskie, tak jak mąż, czy tam partner, czy dzieci, czy mama, tata i tak dalej, koleżanka, więc tutaj serduszka. No, musicie być czujne, bo wagi macie jak na razie, to u Was jest, że coś się narodzi. Coś się narodzi, więc zaczynamy czytanie. Boże, mnie zawsze nos swędzi. Dobra, i teraz tak. U Was na sytuację będziecie mieć osobę, która e, zaczyna pracę i szybko ją kończy. Mm, zmienia miejsca pracy, możliwe, że szybko jest zwalniana, tak? Jest to osoba, która nie myśli, jest to osoba, która jest bardzo powolna, możliwe, że nie ma komunikacji, możliwe, że jej wszystko nie odpowiada, a bo to ciężko, a bo to, bo, a bo to, bo tamto, tak? To jest taka osoba, ma w sobie na pewno metal, więc tutaj y, lub jakieś y, możliwe zaburzenie, więc tutaj z taką osobą możecie mieć do czynienia. Możliwe, że macie taką osobę, na przykład to jest osoba do trzydziestego roku życia i, i, i może być też i to dziecko, więc tutaj bym uważała, bo tu ma jakąś znajomą, znajomego, osoba, która zawsze jemu gdzieś szpilę, e, gdzieś możliwe, znaczy szpilę, dogaduje, docina z takich rzeczy, więc tutaj bym uważała, bo dlatego, że no, będzie jakieś no, lekkie nieporozumienie, możliwe, że też uderzenie, tak? Możliwe, że jakaś bijatyka może być, więc tutaj dla niektórych, jeżeli macie dzieci i tego, no to tutaj bym uważała. Druga rzecz jest taka, osoby, które mają rodzeństwo w tym samym wieku, o rok, czy tam, no rodzeństwo się pokazuje, chodzi, że coś będzie bez opieki. Tutaj bym uważała, bo będzie im trudno dojść do domu. Możliwe, że gdzieś wywrócą się, czy cokolwiek. Będzie jakiś, no, będzie jakieś zranienie, komuś będzie ciężko dojść. Tutaj jest związane właśnie z dziećmi, więc tutaj mówię, żebyście uważali. Teraz tak, z tych takich negatywnych, znaczy z negatywnych, takich co, żebyście uważali, bo na końcu wam tam tą miłość, kochani, co dla niektórych. I teraz tak, macie diabła, który jest odwrócony, więc tutaj uważajcie, może, znaczy uważajcie, musicie uważać na osobę, która, e, z którą mieliście do czynienia miesiąc temu, możliwe, jest to osoba, która mm, To był wtedy był marzec, nie? To jest osoba, która łatwo gada, dużo tam wypełnia jakieś papiery czy cokolwiek, ale mniejsza z tym. Jest to osoba, która się od Was odcięła lub Wy od niej odcięliście się. Uważajcie, bo jest to osoba, która będzie chciała zgonić winę na kogoś, więc mm, będzie chciała się obronić, że to nie ona, wiesz, bo to, bo tamto, czy to nie on i takie te. Więc tu uwa- uwaga i dołożyłam karty cygańskie, więc tutaj pokazuję, że ktoś oczekuje Waszej pomocy i to jest osoba, która, z którą nie macie kontaktu, kłótnia czy cokolwiek, ktoś możliwe będzie chciał Was odwiedzić, jakiekolwiek odwiedziny, możecie być nastawieni negatywnie, a tutaj jest pokazane, że ta osoba potrzebuje Waszej pomocy, więc tutaj no jak Wy tam uważacie, to tak zrobicie, tak? Ale karty pokazują, że ktoś potrzebuje pomocy, możliwe, że to Wy potrzebujecie też kogoś pomocy, tak? To tutaj ta osoba no, też by chciała Was odwiedzić, ale ktoś będzie niezachwycony, ktoś będzie taki no, nie, nieszczęśliwy, tak? E, teraz tak, jest kobieta, która ma zdolności. To jest kobieta, która ma zdolności, która zaczęłaś albo zaczniesz dopiero bardziej realizować nawet i życie religijne. Będziesz dostrzegać, co jest prawdą, a co jest nieprawdą. Będziesz dostrzegała to, co się teraz wokół ciebie dzieje, albo co się zadzieje. Masz ogromne zdolności, więc je, kochanie, rozwijaj. E, Tutaj dostaniesz takiego olśnienia na serce. Tutaj jest też, że coś będzie nagłośnione lub ty będziesz chciała nagłośnić. Możliwe, że też ty usłyszysz coś w radiu lub kogoś zobaczysz, więc to jest dla ciebie też motywacja do dalszego rozwoju. Karty pokazują tutaj, że jest mężczyzna, który no, da wam jakiś upominek czy cokolwiek. Ktoś, ktoś na przykład mieszka z mamą, znacie się z dzieciństwa, z takich rzeczy, więc tu um, albo to jest osoba też, którą, z którą mieliście do czynienia, jest, no ja to mówię, urzędnik jakiś, no to tutaj jakieś wiadomości do niego, do, od niego będą, ale też jakieś pieniądze, możliwe, że czekacie na jakieś pieniądze związane, nie wiem, jakiekolwiek, no to tutaj do Was serduszka idą i to są dobre pieniądze. Tutaj jest, no znaczy pieniądze wiadomo, ale w sensie w tym, że i też dobre takie wiadomości z tym związane. Teraz to, co jest najlepsze.
Powrót. Macie powrót. Jest osoba, która była nieuczciwa i teraz jest tak, to jest, będziecie mieć powrót osoby, która będzie chciała się wytłumaczyć albo zrozumie też i was. Jest to osoba, która była zamknięta lub zamknięta w tym sensie w sobie. Jest to też osoba, która się do was może odezwać, która jest chora. I dopytałam dwóch karty tego, no to tutaj wyszło mi karta kochanki. Więc osoby, które są w związkach i na przykład mieliście jakiegoś figofago, no to tutaj taka osoba się do was odezwie. To jest raz. Druga rzecz jest taka, no macie, kuźde, jest jakaś miłość, od razu powiem, jest silne uczucie, macie karty jedna koło drugiej, jest jeszcze kobieta, która albo musiałaś coś zrobić i nikomu nie powiedziałaś, wiesz, to już było może z dwa lata, trzy lata temu, no to tutaj jest, że ten mężczyzna ci nie, nie odpuści. Jest to mężczyzna, który no, będzie bardzo nachalny, będzie brał na tak, wiesz, że w tym sensie, że będzie chciał pokazać, że jemu na tobie zależy. Ale tutaj jest pokazana też i zazdrość, ale też i, że wszystko wyjdzie na światło dzienne, więc tutaj bym uważała, jeżeli są osoby, które jesteście w związkach. Bo tutaj jeżeli jest, no to tutaj coś wyjdzie na światło dzienne i zobaczy was jakiś mężczyzna. Tu mężczyzna. To może być mąż i, i tak dalej. Teraz tak, jakiekolwiek spotkanie będziecie mieć, rodzinne, biznesowe czy cokolwiek, uważajcie, ktoś ubrał maskę, ktoś jest nie do końca szczery, to jest dwa. Jeżeli, w, w, bo to jest też karta coś takiego, że ym, przychodzi, są dwie pary, przychodzą do, do tego, no i, i, i na przykład ym, kolega się kocha w tej swojej koleżance, w tym sensie, wiecie o co chodzi, i takie z takich tych, i możliwe, że coś się by wydarzyło tam, nie wiem, jakieś takie te, to druga połówka tej drugiej osoby to zauważy, tak? Tutaj bym uważała, kuźwa, jak, nie wiem, bym była ostrożna. E, teraz tak, spotkanie będzie, kochani, w, w restauracjach możecie mieć z takich innych rzeczy, e, ale będzie też i fajna zabawa, bo tutaj jest pokazana zabawa, no i kochani, e, coś się może rozbujać. Teraz nie wiem, czy to się, czy to się rozbuja. W... Tutaj są bliźnięta pokazane. Mhm.
Bliźnięta są pokazane i powiem Wam szczerze, był, była osoba, która była nie, nieuczciwa. Możliwe, że chodziło jej bardziej o pieniądze. Jeżeli tak by było, to by to chodziło bardziej związane tutaj, co jest. To czyli osoba taki wysoki, wysoki facet bardzo, taki ten, misiowaty, ale w, w, przystojny. Więc tu bym powiedziała, że będzie powrót jego. W ogóle jakieśkolwiek powroty macie, y, wagi. Możliwe, że Wy powrócicie. Y, tutaj są pokazane bliźnięta, raki, y, serca. No i, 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 i co jeszcze jest, kto jest, czy no skorpion jest dwa razy pokazany, więc tutaj takie osoby do Was mogą powrócić, ale też te osoby mogą mieć na przykład w innym znaku, więc tu bym dla niektórych osoby, które są, jesteście w związkach i coś takiego jest, to uważajcie, tak? Teraz tak, będziecie mieć do czynienia, albo, bo tutaj jest, że to są też i faktury, to są też i umowy, to są związane z papierami, więc tu jeżeli ktoś Was o coś poprosi, nie bierzcie, nie bierzcie, bo ktoś nie, nie gra ok, tak? Z takich rzeczy. Tutaj jest oszustwo pokazane. Tutaj chodzi, że ktoś chce od kogoś wycyskać, albo zrób mi to, albo pomóż mi, nie martw się, nic nie będzie, to tutaj potem masz przez dwa lata mękę, ciąganie. Wiecie, to jest takie ciąganie, możliwe i sądy, nie sądy z takich rzeczy, ale też i spłacanie po kimś, więc tutaj bądźcie ostrożni. Opieka, coś się wydarzy w niedzielę, w niedzielę podczas, nie wiem, możliwe, że to jest albo ból, albo coś z kręgosłupem, tak? Za dużo na siebie nie bierzcie, albo ktoś będzie bardzo chciał od Was dużo. Tutaj bym po prostu uważała, bo będzie no, silne zmęczenie. Ale to jest też, kochani, uwaga, bo osoby zazdrosne będą Was atakowały. Zazdrość jest okrutna, więc tutaj bym pod tym względem była, tak? Zobaczymy jeszcze. Uuu, la, la. No tutaj możliwe osoby zazdrosne, to są sąsiedzi, to jest osoby, które wy się wybudowaliście, kupiliście lub będą z takich rzeczy serca. I uważajcie, bo to jest osoba, która, mm, która do Was przyjedzie, zapowiedź, jakaś zapowiedź będzie. I teraz jeszcze uważajcie, bo jakieś pieniądze za dom lub papiery, coś z takich rzeczy trzeba zapłacić, dom, auto, bo jest tu rydwan. Więc tutaj bym uważała, żeby zobaczyć, czy jest wszystko płacone. A widzicie, Tak, możliwe, że coś trzeba zapłacić z takich rzeczy, możliwe opłata auta. Sprawdźcie swoje papiery teraz, tak? Czy macie wszystko opłacone. Druga rzecz jest taka, złodziej, to jest młoda osoba. Możliwe, że zacznie Wam ginić, ginąć te pieniążki. Albo też możecie znaleźć u kogoś tego. Wiecie co? Zwróćcie uwagę tam, gdzie macie na przykład worki na śmieci, worki, coś z workami jest związane. Możliwe, że coś jest, ktoś kupił rybkę albo ktoś ma sklep zoologiczny czy cokolwiek, coś, co jest napompowane, wygląda jak worek, tak? To tam możecie też coś znaleźć lub coś tam, no, będzie takiego, no, albo wy tam kitracie, no to też tak może być. Więc tutaj serca, no, bądźcie ostrożni. Tu macie ładne karty, bo tutaj macie miłość, ale teraz tak, bóle albo to są biodra, albo coś jest z biodrami. Możliwe, że jakiś y, szpital, coś z takich rzeczy będzie. Coś z takich rzeczy będzie. Szpital, możliwe, że ktoś miał y, coś robione podwójnie, tak? Tu jeżeli mam mówić, no to będzie wszystko ok. Tu będzie wszystko ok. Tylko albo czekacie, tak? To coś się zadzieje, czyli telefon dostaniecie i będzie, tak? Ktoś będzie działał, czyli lekarz będzie działał. No. Więc powiem Wam, że wagi, że macie ok, zwłaszcza, że jest miesiąc, miesiąc jest smoka, musimy to też patrzeć pod uwagę i macie gwiazda roczna smoka, jest to gwiazda dwójka, więc tutaj z chorobami, ale to nie jest związane z chorobami, tylko też, że takie osoby możecie w waszym życiu spotykać, ale też możecie mieć do czynienia z kobietą, która jest na przykład, albo spotykać kobietę, która nie może mieć dzieci, starsza, jest to pielęgniarka, taka osoba, więc tutaj spotkania różne, możliwe, że taka osoba też do Was, aniołki, przyjedzie. Tutaj musicie być po prostu czujni i na pewno będziecie mieć do czynienia z osobami z poznaku, bo Wy jesteście psy, nie? Z chińskim, te osoby, które są z października, więc no to Wy musicie bardziej uważać, dlatego że macie opozycję, więc tutaj no z takimi osobami, ale też i konflikt z, z osobami z poznaku smoka będzie, będzie jazda, więc tutaj bądźcie moje serduszka czujni. W ogóle smoki to są takie, że mają urojenia co niektóre osoby, więc tutaj no uwaga, sobie coś wbiją do głowy i heja. Ale będzie dobrze, będzie alleluja i do przodu, kochani. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam życzę przede wszystkim dużo zdrówka, szczęścia i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Złoty tarot Wam życzę z całego serca. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.